Jadę w Bieszczady. Mamy dzisiaj dwudziestego dziewiątego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Kolejny zwykły jesienny dzień, przy okazji mojej urodziny, ale ostatnio nie mam zwyczaju świętować upływu czasu, więc przede mną pięć godzin drogi, a moim celem jest największe sztuczne jezioro w Polsce, czyli jezioro Solińskie. Planuję spędzić tam trzy dni i zobaczyć, czy coś w tym jeziorze się dzieje. Jeśli tak jak myślę się nic nie będzie działo, no to nie wiem, pójdę sobie na jakiś górski szlak i pozwiedzam Bieszczady albo coś takiego zrobię. Także nie mam żadnych oczekiwań, kompletnie mnie nie interesuje, co tam się będzie działo. Dojechałem już do hotelu. Widzę, że jest załamanie pogody. Jak sprawdziłem prognozę, no to jutro też ma padać i pojutrze też. W każdym razie idę się teraz zameldować. Jeśli chodzi o łowienie ryb, to plan jest taki, że jutro spinning, pojutrze feeder, a po pojutrze nie wiem co. Pogoda jest średnia, pada deszcz, godzina równo dziesiąta. Żeby wytypować miejsca warte sprawdzenia, korzystałem z jakiejś mapki z internetu. Według nawigacji to już jestem w jeziorze. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś park krajobrazowy, do którego nie można wjeżdżać czy coś. Cholera, tak jakby sobie trochę wyschło. No nie wiem, czy to tak powinno wyglądać, czy funkcjonują tu jakieś odpływy, przypływy, czy coś takiego. Raczej wątpię. Ale jednego jestem pewien, że raczej nie mam co tutaj szukać ryby, no bo tutaj to naprawdę wygląda jak jakieś bagno. To ma być niby jedno z najpiękniejszych jezior w Polsce, a to, to wygląda gorzej niż mój stawik na działce. W każdym razie wracam do samochodu i szukam kolejnego miejsca na mapce. Podejrzewam, że tutaj też jest szansa na spotkanie na przykład jakiegoś niedźwiedzia, chociaż to raczej w tych bardziej dzikszych terenach. Tutaj to nie wiem, czy ktoś śpi, czy co. W ogóle nigdy nie byłem w Bieszczadach. Zawóz to jest kolejny nasz cel, piętnaście minut drogi. To tutaj bagienko fajnie wygląda. Jakby to nie była Polska, to pewnie coś by tam pływało. A zatem jesteśmy. Wita nas już tutaj jakiś kogut. Hawajskie klimaty. Jest tutaj wiele zakazów, ale zakazu wędkowania to nie widziałem. Fajnie by było chociaż jedną rybę złapać na tej wyprawie. O, dobra, to na pewno był jakiś drapieżnik. Był, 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 był. Było coś bardzo ładnego, naprawdę. Wróciłem się jeszcze po podbierak, bo jeśli tutaj takie duże ryby grasują, no to może warto mieć taki sprzęt. To miejsce obłowiłem aż nadto, a za tym winklem powinna być druga część tych widełek, które widzieliśmy na mapie. No i jest. I nawet widzę tam jakichś wędkarzy. Oni łowią z łódki, więc mają trochę większe pole manewru niż ja.
Jest! Szczupak! Nie, to nie jest szczupak. Co to jest? Coś dużego. Boleń? Nie. Co jest? Boleń. Jasny gwint. Mam go. Jak ja dawno nie doświadczyłem takiej chwili w wędkarstwie. Nie słyszałem, żeby tu bolenie występowały, ale po tych spławach, które widziałem, właśnie tak mi się zdawało, że to wygląda trochę na bolenia. Och, cholera. To jest moja zdobycz. Naprawdę kawał ryby. Niestety krwawi, dlatego nawet go nie będę mierzył, ale... Nie jestem pewien, dlaczego on tak krwawił, bo moja przynęta nie wbiła mu się jakoś szczególnie mocno w jakieś, nie wiem, skrzela czy coś, ale odpłynął. Przed chwilą przepływali tu wędkarze, jacyś miejscowi, i miałem wrażenie, że rozmawiali o tym, że się kompletnie nic nie dzieje. I już wtedy stwierdziłem, że, że po wyprawie, skoro miejscowi nie łowią, to nie ma szans. I właśnie chwilę po tym stało się to. A wziął na takiego cierniczkowego, blaszanego woblera. Nie, to raczej nie jest wobler, tylko cykada i właśnie ją utopiłem. Z tą rybą miałem doświadczenia tyle, że tam raz na spławik przez przypadek złowiłem takiego dosłownie. Dlaczego mi krew leci z rąk? O co chodzi? Przykra rzecz jest taka, że nie odzyskałem tej cykady, która mi tutaj wpadła, bo próbując ją wydobyć podbierakiem, tylko ją głębiej zakopałem, także już sobie na nią nie połowię. I zmieniłem też wędkę na grubszą, ponieważ jak dla mnie to nie jest zaleta, że z większą rybą bawiłem się w cudzysłowie na lżejszą wędkę. Nie szczególnie zależy mi jakoś bardzo na tej zabawie. Zabawie z rybą, żeby ją torturować trochę dłużej. Raczej wolę, żeby hol trwał możliwie jak najkrócej. Ale oczywiście z taką większą rybą i na takiej wędce hol nie będzie trwał dziesięć sekund, więc już się uspokójcie. Łówcie na normalne wędki, a nie na jakieś patyczki, co mają jeden gram wyrzutu i później się cieszycie i śmiejecie, że haha, hol trwa dziesięć minut. Fajnie, ta ryba pewnie zdechnie, jak ją wypuszczę. No oczywiście jak polujemy na okonie dziesięć centymetrów, no to się zdarzy czasami, że weźmie nam coś większego. Tak jak mi teraz, no nie, kompletnie się nie spodziewałem, że taka ryba będzie tutaj. A ja tymczasem już trochę ochłonąłem. Zaczęło lekko mocniej kropić. A tu jakieś fanty nam woda wyrzuciła. Patrzcie tego woblera. To jest tak zwany popper. Przynęta powierzchniowa. Dobra, co będzie tutaj tak leżała? Wezmę ją. Ciekawe, ile zakażeń już mi się wdało w te rany. No trudno, tym się zajmiemy później. Godzina piętnasta, spadam stąd, bo oprócz tego jednego bolka lurka to się nic nie działo. Jadę do hotelu podładować sobie baterię, skoczę sobie gdzieś na jakiś obiad, a później jadę szukać kolejnego miejsca.
Już się zacząłem rozgaszczać w hotelu, ale mi się nagle przypomniało, że przecież to już nie lipiec i zaraz będzie ciemno. trzydzieści minut zajęło mi dojechanie tutaj i jest godzina siedemnasta trzydzieści. Mam jeszcze, myślę, jakąś godzinę, zanim się zrobi dość ciemno. I jestem właśnie koło głównej części tego zbiornika. Jeszcze się tak walnąłem w łeb w hotelu, że chyba mi z dziesięć I Q było. Mam nadzieję, że to mi nie przeszkodzi w tej wyprawie. Widzieliście to? Boleń. Tutaj też są skubańce. Wiedziałem, że te bolenie tak głośno wyskakują. To jest chyba ich znak rozpoznawczy. O, skubany jak skoczył. Niech go diabli. Niech mi chociaż weźmie, on był chyba jeszcze większy od tego, co złowiłem. Zrobiło się dosyć ciemno, więc przyszedł czas na powrót do hotelu. Jest! Jest! Jest ryba! Jest! Właśnie to miał być jeden z ostatnich rzutów. Tym razem coś mam i po walce już wydaje mi się, że mogę powiedzieć, że jest to boleń. I zdaje się, że zgadłem. Podbierak jest tutaj. Myślałem, że jak już się tak zrobiło ciemno, to one oślepły. A jednak ten ma sokoli wzrok. O, jest, jest, jest. Nie wiem, czy ten nie jest większy. Oto jest ta ryba, której nie spodziewałem się złowić. Tego myślę, że już spróbuję zmierzyć. Jest na zero sześćdziesiąt jeden. sześćdziesiąt jeden centymetrów. I uciekła, ochlapując mnie, kamerę i odpływając do Wielkiego Jeziora Solińskiego. A ja dalej jestem na brzegu. Ale już niedługo, bo wracam właśnie w tym momencie. O kurde, ale mi kamerę zachlapała. Niedobrze. Mam nadzieję, że nic mnie w tym lesie nie zje. Przez tą rybę zbieram się trochę później, ale nie mam jej za złe. Dzisiaj jest taki problem, że sobie zachorowałem. Jakieś przeziębienie mnie capnęło. Kupiłem sobie w aptece leki i na razie jeszcze nie ma tragedii, ale boję się, że ten dzień może mnie dobić. Jedyne co mam do picia to są jakieś zimne napoje, jakiś jogurt z lodówki. Na dworze wieje, jest dość chłodno. Ubrałem się jak najcieplej mogłem, ale i tak boję się, że, że mój stan może się pogorszyć. A nie chciałbym jutro pięciogodzinnej drogi przebywać ledwo żyjąc, z gorączką czterdzieści stopni. No to nie byłoby za przyjemne i też nie za bezpieczne, ale nie mogłem zmarnować okazji, żeby jeszcze tu połowić. W każdym razie po trzydziestominutowej trasie dojechałem w kolejne miejsce. Ale niestety się okazało, że wszędzie tu są jakieś znaki teren prywatny i zakaz wstępu, więc no nie chcę komuś wbijać na działkę i łowić. Zdaje się, że będę musiał poszukać jeszcze jakiegoś kolejnego miejsca.
Wszystko obeschnięte. Tam w oddali widzę tylko zaczyna się jakaś woda, ale musiałbym tam chodzić dość daleki kawał z całym sprzętem, a dzisiaj jakoś nie mam na to energii. Jest jeszcze taka miejscowość tutaj, Teleśnica, i tam jest zaznaczone miejsce, tylko że to jest godzinę drogi stąd, a jest już jedenasta godzina. Ciężka sprawa. Zdecydowałem się pojechać w znane mi już miejsce z poprzedniego dnia. Tam rozłożyłem sprzęt i zarzuciłem wędki gruntowe. Moje samopoczucie pogarszało się, a brań prócz jednego bardzo lekkiego nie widziałem. Do tego nadeszły deszczowe chmury i obawiałem się, że zacznie padać. Po dwóch godzinach postanowiłem odpuścić. No niestety trzeba już zmarnować ten dzień. Zobaczymy, czy dożyję jutro. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia, właśnie się wymeldowałem z hotelu. Update chorobowy. Nie ma tragedii, myślałem, że będzie gorzej. Mało w nocy spałem, ale nie czuję się jakoś zmęczonym teraz. Jeszcze tylko jestem ciekawy, skąd się ta choroba w ogóle wzięła, bo coś nie chce mi się wierzyć, że tego pierwszego dnia tam się zaziębiłem od chłodu, od wiatru czy od czegoś, bo nie było mi wcale zimno. Podejrzewam, że mogłem się zarazić w przeddzień wyjazdu, bo byłem wtedy w operze. Tak, w operze, nie jestem takim grubianem, jak pewnie myślicie. No bo dajcie spokój, już w gorszych mrozach byłem. To, co teraz było, to jest nic. Podjadę na jezioro i spróbuję gdzieś porzucać. Na spinning, bo już mi się z feederami nie chce rozstawiać. A to nie wiem, czy przypadkiem nie są ślady jakiego wilka. Wilki tu występują. Ewentualnie jakiś wielki pies. Może wilk. Tutaj już zdaje się, otwiera nam się widok na główną część zbiornika, a tutaj otwiera mi się widok na jakąś kładkę. I wyjątkowo nie widzę znaków, że kładka prywatna, wstęp zabroniony, pod groźbą grzywny i więzienia. Więc na to chyba sobie wejdę. A, chwila, chwila. Aha, jednak nie. Zakaz wchodzenia, własność prywatna. I tak jest spróchniała. Podróżowałem sobie tak po brzegu, a choroba coraz bardziej dawała mi się we znaki. Owiał mnie zimny wiatr, a chodzenie szybko mnie zmęczyło. W wodzie nie było żadnego znaku ryby, więc postanowiłem zmienić miejsce. Ale kiedy już byłem z powrotem w samochodzie i ruszałem do kolejnej lokacji, dopadło mnie takie osłabienie, że stwierdziłem, że koniec już tego igrania i czas wracać, póki jestem w stanie. Ponad pięciogodzinną trasę zrobiłem w dość nieprzyjemnym, gorączkowym stanie, ale udało się. Szkoda mi było niewykorzystanego w pełni pobytu, ale tak wygląda życie, które lubi czasem lekko przearanżować nasze plany.